Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak ustawić skina w grze Counter-Strike dwa. Więc żeby to zrobić, pierw wchodzimy oczywiście w nasze wyposażenie, które mamy tutaj u góry i wybieramy postać, której chcemy zmienić skina. Terrorysta albo antyterrorysta. Ja to zrobię akurat przy anty i żeby to zrobić, pierw trzeba wybrać broń oczywiście i ją kliknąć. Niech to będzie na przykład ta. Następnie, jak widać, wyświetlają nam się wszystkie nasze skiny. Ja akurat mam jednego, również razem z domyślnym. Żeby ustawić sobie tego skina, wystarczy na niego nacisnąć lewym przyciskiem myszy i kliknąć zmień dla terrorysty bądź antyterrorysty. Oczywiście nie wszystkie bronie da się dać dla obu drużyn, na przykład takie U S P może być tylko dla jednego. A w przypadku terrorystów będzie to Glock. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.